No hej, witajcie w niedzielny poranek. I jest to już pierwsze kłamstwo, bo nie jest żaden poranek. Jest co prawda niedzielny, ale jest trzynasta czterdzieści cztery. Czekajcie, która to jest? O trzynasta dwadzieścia dwa. Sorry. Ja właśnie będę otwierać okno, żeby wpuścić, znaczy okno jest otwarte cały czas, tylko chcę je tak otworzyć. Poczekajcie. Jest. No patrzcie. Zimno jak diabli jest w ogóle dzisiaj. Okropnie. Jeszcze nie pada, ale sądzę, że będzie padać. Niestety. I powiem Wam, że impreza wczoraj to po prostu <laughs> prawie że z wiatrem pofrunęła. Te, taki był wiatr, że prawie że nam namiot zwiało. Także gdyby była ta impreza dzień wcześniej, to byłoby pełnia lata i upał. No a no wczoraj to tak średnio. O godzinie dwudziestej pierwszej impreza przeniosła się do domu, bo naprawdę moglibyśmy wszyscy pofrunąć z wiatrem. Także mm, ostatnie kadry z, naszy, z naszej wczorajszej imprezy to były y, śmieszne, eleganckie sukienki i pożyczone barchanowe skarpetki na dole. Tak dziewczyny biegały po domu, bo jak już się przenieśliśmy do domu, po prostu nikt się nie mógł rozgrzać, tak było zimno. No ale trudno. W ogóle impreza była fantastyczna, ja się tak ubawiłam, wytańczyłam się i yy, no tak jak mówiłam, nigdy wcześniej nie byłam na takiej imprezie, dlatego wszelkie pomysły, które tam były, dla mnie były nowością. Wrzuc-, wrzuciłam Wam pewnie na początku tego filmu kilka kadrów z imprezy, bo niesamowite dla mnie to było przeżycie. Wiecie, no ja nie byłam ani e, baby mama, ani nie byłam też mama of baby mama. Natomiast no, miło było to, wiecie, tak przeżywać, tym bardziej, że płeć dziecka dla wszystkich była do końca niespodzianką, mama też nie wiedziała. Odbyło się to w ten sposób, że na ostatniej wizycie ultras, na, na, na U S G pani doktor wręczyła zapieczętowaną kartkę <clears throat> dla mamy, mamie, a mama oddała tą kartkę swojej siostrze i jedynymi osobami, które wiedziały, jaka jest płeć, no bo pod tym kątem było przygotowane przyjęcie, była siostra Liwi Wiesta i nasza Ania, bo one we dwie tam maczały palce w przygotowywaniu imprezy i one tylko wiedziały, jaka jest płeć. Właściwie to całe przyjęcie było, no widziałyście tam w kadrach, różowo-niebieskie, a jedyne takie rzeczy, które były dla jednego dziecka, czyli dla jednej płci, to był kolor tortu, ale od środka krem. Ja nie wiedziałam w ogóle, że jest taki zwyczaj. Jest, tak jak widziałyście tam w kadrach, tort jest różowo-niebieski i dopiero po rozkrojeniu tortu widać, dla jakiego dziecka jest przeznaczony, bo krem jest albo różowy, albo niebieski. No a sam początek, znaczy pierwsza rzecz, która pokazuje, jaka jest płeć dziecka, to ta um, um, taka no raca, nie wiem jak to nazwać, yy, jest taka, no właśnie nie wiem, nie mam słowa, co to jest. W każdym razie strzelacie z, z czegoś, co wygląda jak gaśnica, taka samochodowa mała, tylko że gaśnica jest czerwona, a to było czarne i na, miało napisane na, na, na obudowie imiona proponowane chyba, no nawet nie wiem, chyba przez młodych dla, dla, dla dzieci było imię dziewczynki i, dla dziewczynki i dla chłopca. I tata wstrząsał, bo tam było napisane shake before use, mocno wstrząsał, wiecie, i wystrzeliło je no normalnie jak z, Boże, z gaśnicy strażackiej. I jest dym albo różowy, albo niebieski. No i w naszym przypadku było niebieski. Wszyscy mieliśmy przypinki, każde, bo obstawialiśmy, co będzie, czy chłopiec, czy dziewczynka. Ja byłam team boy. No i wygrałam, ponieważ ja od początku wiedziałam, że to będzie chłopak, bo Liwia tak pięknie wyglądała od samego początku. No wiecie, córka położnej jestem w końcu, to chyba mam jakieś tam w genach. I zgadłam płeć dziecka, będzie chłopiec. Ale to, o, czekajcie, wyleciała mucha, ja już zamknę, bo między innymi chciałam też, żeby mucha mi z domu wyleciała. Wyleciała, mogę zamknąć. <clears throat> Już jestem. Pisałyście mi ostatnio, Beata, to ty, że wolisz takie naturalne kadry, kiedy wszystko jest nieidealne, więc ja dzisiaj jestem absolutnie nieidealna. Tak mnie głowa boli, już właśnie wzięłam tabletkę, bo No ja praktycznie przeżyłam tą imprezę na dwóch takich małych kieliszkach wina i to nie po tym winie głowa mnie boli, bo no to nie miałaby po czym. Natomiast wstałam za późno dzisiaj, obudziłam się normalnie tak jak do pracy po piątej, no i dałam sobie dyspensę na spanie dalej. I następne budzenie miałam dziewiąta coś i to już było zdecydowanie za późno i aż mnie tutaj łupie za prawym okiem w oczodole. Że godzina jest prawie, zaraz będzie czternasta, to czas byłby coś zjeść i właśnie będę jadła jogurt z orzechami i z troszeczkę dosypuję sobie musli. Kupujemy, czy kupuj, kupowaliśmy wspólnie, teraz kupuję już sama, to jest zestaw takich czterech jogurtów greckich. On ma dziesięć gramów tłuszczu, także dla mnie na sam początek dnia fantastycznie. Co prawda mówię, ja już nie, nie jem ketogenicznie, ale no dużo białka lubię mieć, więc i tłuszczu takiego dobrego też, więc to jogurt sobie wrzucam do miseczki. Zasypuję to pokruszonymi orzechami laskowymi. I w sumie to już byłoby wystarczająco, ale że lubię coś słodkiego też trochę z rana, to dosypuję sobie, ale to dosłownie dwie, trzy łyżeczki. To jest takie crunchy, czekoladowe, wiecie, owsiane z gorzką czekoladą. No tam za wiele nie ma wspólnego z gorzką czekoladą, bo jest, znaczy niby jest gorzka, ale to wiesz, wiecie, do takiej prawdziwej gorzkiej czekolady to jej daleko, ale w sumie sto gramów tego ma, nie, dużo ma. Spojrzałam na porcję pięćdziesięciogramową, że ma dwadzieścia sześć gramów węglowodanów, ale tak naprawdę ma pięćdziesiąt dwa w stu gramach, no ale ja stu gramów nie wiem. <laughs> Jem parę łyżek, tak żeby sobie dodać przyjemności w jedzeniu, więc robię sobie takie śniadanko i będę potem zamieniać mój nieelegancki wygląd w trochę bardziej kulturalny. I yy, chciałam jechać umyć samochód na myjnię, ale tak patrzę na tą pogodę i nie wiem. Chociaż w sumie powinnam umyć, bo kwitną dęby i cały samochód mam, jakbym w rzepak wjechała. Cały jest taki żółto-kremowy, aż zalepiony, więc sądzę, że jednak pojadę na tą myjnię i muszę odebrać od Ani leczo, bo mają dla mnie ugotowane leczo, więc wiecie, no już w ogóle nie korzystać z takich darów to byłby grzech. Więc robię sobie jogurt, zjem, doprowadzę się do porządku i pojadę chyba na tą myjnię. Myjnia jest pod dachem, Więc nawet jak będzie padało, to nie będzie mi padało na głowę. A tutaj zaskakująco często myję samochód, niezależnie od tego, czy pada, czy nie pada. Kosztuje to grosze tutaj. Za cztery euro, no za cztery euro jestem w stanie umyć samochód y, tą aktywną pianą, ale to taką, wiecie, to jest tak myte, że samochodu nie widać spod tej piany. Zupełnie inna piana niż y, na tych myjniach w Polsce, y, z których ja korzystałam, tutaj dodaję, z których ja korzystałam, być może są lepsze. I w Polsce myłam samochód za trzy euro, mniej więcej, tak żeby go domyć, a tutaj za cztery euro muszę umyć, ale to jest zupełnie inne mycie. <clears throat> I dlatego robię to dość często, z uwagi na to, że jadę do pracy przez pola, łąki i lasy i wiecie, on jest zarypany cały. Jest strasznie sucho, od dawna nie padało, więc ten pył unosi się w powietrzu. E, dlatego też chyba pojadę umyć, tak wiecie, no, niech się poczuje zaopiekowana ta moja Vectra. No, ale impreza przednia. Nigdy, mówię, nie takie nie byłam, wydawało mi się to takie trochę głupie, ale że po co? Ale to są takie, wiecie, relikty przeszłości w mojej głowie. Kiedyś nie było, to po co teraz robić? A okazuje się, że to jest niesamowita impreza i oni przeżywali niesamowicie. Był płacz, było wzruszenie. Ja się też popłakałam, bo no wiecie, ja team boy, okazało się, że będzie chłopiec. No i świetnie. Ja potem jeszcze tańce, no, to impreza na całego, ale taka bardzo sympatyczna, taka bardzo grzeczna. Alkohol był, ale tutaj jest taka trochę inna kultura picia, także taka lajtowa impreza. Bardzo sympatyczna i po dwunastej byłam już w domu. Jem i spadam, a potem Wam pokażę jeszcze wieczorem, co kupiłam sobie w Kringlopie, w Kringlopie, w Kringlupie chyba tak to, Lop, tak to się czyta, nie wiem. Po angielsku to był Kringloop. W każdym razie w second handzie byłam i kupiłam sobie dwie rzeczy do domu. No ale to potem. Dzisiaj od Ani, od Krystiana byłam umyć samochód. W ogóle zgubiłam się w moim małym miasteczku, znaczy nie w moim, tylko w tym miasteczku, w którym myję samochód, w Emmichheim. <laughs> I yy, wydawało mi się, że wjeżdżam na myjnię, a wjechałam, kurczę, na, nie wiem, jakieś zaplecze, jakieś podwórko jakiejś firmy gdzieś, kuźwa. I okazało się, że nie w tą przecznicę wjechałam po prostu. I, no i co, musiałam trochę pokręcić, pokręcić. Już miałam e, e, ochotę wracać, ale mówię sobie nie, nie poddam się. <laughs> Znajdę tą myjnię. E, pierwszy raz byłam tam sama i To jest małe miasteczko, bardzo małe, ale no ja jakoś pobłądziłam. Wiecie, tam wszystkie te gwiazdy takie same, ale umyłam. Na co dowód jest tutaj załączony na filmiku takim krótkim. Chciałam Wam pokazać tą pianę, taką gęstą bardzo, ale y, chyba poświęciłam za mało czasu na napianowanie samochodu i aż takiego y, spektakularnego efektu nie było, chociaż na pewno był lepszy niż y, na tych myjniach, na których do tej pory myłam samochód. Mniejsza z tym. Y, zrobiłam sobie nastrój dzisiaj, bo zrobiłam sobie nastrój dzisiaj, bo mam samotny, jak wszystkie zresztą moje ostatnie wieczory, ale ma być radosny, wiecie, taki um, odświeżający głowę i w związku z tym potrzebne jest mi fajne światełko i trzaskające ogienki, a tutaj są trzy, pod, trzy knoty drewniane, więc jak słychać, skrzeczą fajnie. I to jest ta moja darowana lampa. No i w ogóle nie widać, żeby ona tak fajnie świeciła, bo ona tutaj pokazuje się jako całkiem biała, a w rzeczywistości to jest fajne takie żółte, krystaliczne światło, także no nie przekażę Wam y, tych emocji związanych z tą lampą, ale za to słuchajcie, czuję się w ogóle, jakbym wracała od mamusi i tatusia, bo dostałam tak na, wynio- na wynos, na jutro dostałam lasagne, e, tylko to jest taka lasagna mocno odchudzona, bo zamiast, czekajcie, tu widać tu przekrój tego, no nie bardzo, ale mm, zamiast płatów tych, Boże drogich, płatów makaronowych mają um, ułożone cukinie, także wszystko jest dokładnie tak samo, sos beszamelowy, żółty ser, wszystko zapieczone, ale zamiast właśnie płatów makaronowych jest cukinia i fantastycznie to smakuje. Tutaj dostałam leczo, słuchajcie, no jak od mamusi. I na górze mam zupę pieczarkową, także nic, tylko jeść. No i dobra, miałam Wam pokazać, co kupiłam w, w Krinklopie. Poczekajcie. Jeszcze nie umyłam, ale mam nadzieję, że uda mi się domyć, bo tak. Kupiłam, słuchajcie, sobie dwa słoiki na kawę i na herbatę. Jeszcze były, był od cukru, znaczy do cukru, ale w sumie ja pomyślałam sobie, że ja i tak cukru nigdzie nie przesypuję, bo go nie używam. Stoi taki dyżurny, czy teraz to w ogóle nie mam żadnego cukru, ale generalnie zawsze w domu stał taki dyżurny woreczek z cukrem. Ze względu na to, że jakieś ciastak się piekło, no to wiadomo, trochę cukru było potrzebne, natomiast na co dzień nie będę stawiała sobie na blacie cukru, bo go nie używam. I to ma takie fajne metalowe przykrywki. W ogóle ma też, o, mm, uszczelkę, także powinno być całkiem dobrze zamykające się. No i tak fajnie klik, klik robi. I patrzcie, wydaje mi się, że są bardzo ładne. Wyglądają jak nowe. I te uszczelki też wyglądają jak nowe. Jeszcze ceny nie zdejmowałam. O, spadła mi ta uszczelka. Mhm. Ale już poprawiam od razu. Nie wiem po co, bo zaraz pójdę to myć. Chciałam Wam pokazać jeszcze w takim stanie, zanim umyję, bo no, chcę pokazać, w jakim dokładnie stanie to przyniosłam. I zobaczcie, to kosztowało osiemdziesiąt pięć eurocentów. Drugi taki sam, ten wydaje mi się, że stał gdzieś długo, ale, i, ale też wygląda na nieużywany. No i też osiemdziesiąt pięć centów. Muszę je po prostu wyszorować, bo one naprawdę wyglądają jak nowisieńkie i bardzo mi się podobają. Ale powiem Wam, że znalazłam jeszcze w tym lumpku, w tym Kringloopie coś, nad czym mocno się zastanawiam i nie wiem, czy nie wrócę jutro po to, bo to taka, wydaje mi się, że dosyć duża gratka i to wcale nie były ciuchy, nie było to nic do domu, w sensie żadnego wyposażenia, natomiast <laughs> i tak nie zgadniecie, to Wam od razu powiem. Znalazłam złoty, to znaczy w sensie koloru złotego, złoty zegarek Fossila. Taki jak zawsze chciałam mieć, ale słuchajcie, dokładnie taki jak zawsze chciałam mieć, z dużą, y, okrągłą tarczą. Y, właśnie złota bransoleta, złota koperta, taki na bogato. Już nie pamiętam, z jaki kolor tarczy miał. Nawet nie jestem w stanie sobie przypomnieć, czy był jasny, czy ciemny, ale no Fossila, rozumiecie? Moje marzenie mieć zawsze było mieć Fossila zegarek. No one, wiecie, na kilkaset złotych kosztują, to w takiej podstawowej wersji. I wiecie, za ile go tam znalazłam? Za osiem dziewięćdziesiąt pięć. W ogóle nie nagrywałam w tym Kringloopie, bo było bardzo dużo ludzi. To tak jakby, nie wiem, może tower był w sobotę, bo ja w sobotę byłam w tym Kringloopie. I kurczę, nie zdecydowałam się na, na ten zegarek, dlatego że on nie chodził. W sensie, myślę, że po prostu bateria była do niczego. I mówię sobie, Boże, po co ja będę brała ten zegarek, jak się okaże, że jest popsuty. Ale z drugiej strony, a jak się okaże, że jest dobry i że wystarczy zmienić tylko baterię w nim i za osiem dziewięćdziesiąt pięć, no powiedzmy, że za dziesięć, no za, za czterdzieści dwa złote zegarek Fossila. I nie był w ogóle, to złoto nie było powycierane, takie naprawdę w świetnym stanie. I nie wiem teraz, wrócić po ten zegarek? Dajcie znać. To jest moje kolejne pytanie do Was.
No i moje pytanie kolejne, która z Was stawiała na to, że pójdę w granatowym komplecie <laughs> z różową marynarką? No w ogóle na to nie stawiałam w momencie, kiedy się decydowałam i to, Gosia, to, to jest Twoja zasługa. To Ty mi napisałaś właśnie, znaczy kilka z Was pisało o tym granatowym kostiumie, że, że byłoby najwygodniej i że tak ten. I faktycznie ja już miałam wszystko przygotowane, wszystko miałam wypracowane i po prostu, no nie wiem, wewnętrznie jakoś poczułam spójność z tym zestawem właśnie i dlatego też ten zestaw, ten zestaw on wygrał. I moje drugie pytanie, wrócić po zegarek Fosila do Kringlopa? Nie wiem, czy on jeszcze będzie, ale myślę, że tam nikt aż tak bardzo nie rzuca się na takie rzeczy. Strasznie dużo ludzi było właśnie wybierających takie domowe gadżety. No i też było dużo osób na torebkach. Ja tam z kolei nic takiego ciekawego do siebie, dla siebie nie widziałam. Bo wiecie, jestem już na tym etapie, na którym wiem na pewno, że wezmę tylko i wyłącznie to, co wzbudzi mój absolutny zachwyt. Nic takiego, co a przyda się, to wezmę. Nie, to musi być coś absolutnie obłędnego, ponieważ ja wszystko mam, niczego nie potrzebuję, więc coś, co wezmę do domu, musi być czymś, co, tak jak mówię, absolutnie mnie zachwyci. I powiem Wam, że one mnie zachwyciły w tej swojej prostocie. A nie mam pojemnika do kawy i herbaty. W Polsce też nie mam. E, takiego dedykowanego. Więc myślę sobie, że one są bardzo uniwersalne, bo nie mają żadnego koloru. Są, mówię, w stanie idealnym. One są po prostu nowe, tylko gdzieś, wydaje mi się, że ktoś wstawił sobie gdzieś, wiecie, na jakiejś spiżarni czy coś takiego i one tak stały. Ja zaraz pójdę do kuchni i będę je myła. Jest już późno bardzo, ale jutro mam wolne, bo y, tak jak wyście mieli trzeciego maja y, wolne, no bo wiadomo, święto Konstytucji. Natomiast teraz my mamy tutaj w Holandii jakieś święto, kurczę, nawet nie wiem jakie, ale no jest, święto jest wolne. W Niemczech wszyscy pracują, więc ja mam tutaj po niemieckiej stronie sklepy otwarte, dlatego tak myślę o tym Kringloopie. Natomiast ja mam wolne, dlatego że pracuję w Holandii. No i dlatego też mogę pójść później spać. Miałam farbować włosy dzisiaj, ale będę je farbowała jutro rano, bo już jest za późno. Bardzo długo rozmawiałam z Gabrysią przez telefon. No i też byłam u Ani Krystiana. W ogóle to tą lasagne to ja dzisiaj jeszcze jadłam na obiad, bo pojechałam tam w takiej porze, że oni właśnie robili tą lasagne, no to wiecie, starej ciotce dali, co, <laughs> żeby nie wyszła taka głodna. I jak wychodziłam od nich, to Krystian mówi, nie czujesz się, jakbyś przypadkiem wracała od mamy? No bo wiecie, te gary, a jeszcze dostałam, znaczy pożyczyłam sobie, bo Ania ostatnio to ona tylko jogę I do, do jogi to ona sobie rozkłada tylko koc, bo ona się głównie rozciąga, więc jest jej wystarczający koc. Natomiast ja ze względu na to, że ten pilates robię i tak mnie od tego dywanu kolana bolą, to dostałam, zobaczcie, jaką grubą matę z Decathlonu. Ona jest chyba taka jak ta moja fioletowa, która została w Polsce. Więc dzisiaj w ogóle wracałam jak wielbłąd i jeszcze ta mata przez plecy przewieszona, ale mam i będę ćwiczyć. Dobra, kończę na dziś. Eee, idę myć te pojemniki i będę przesypywać kawę. To jest, wiecie, dla mnie niesamowicie przyjemne przesypać sobie kawę. Też człowiek ma marzenia, nie? Przesypać sobie kawę, ale róbmy to, co nas cieszy i co nas uszczęśliwia. Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Dajcie znać, czy byliście kiedyś na gender party. Buziaczki. Pa, pa.